Cześć, w dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak przejść do Ultimate Team i jak w łatwy sposób zarabiać i zdobywać paczki. Także zapraszam do oglądania. Zatem przejdźmy do Ultimate Team. Jak widzicie, aktualnie w FIFA mamy Team of the Year, czyli karty tego roku, cała drużyna, ci ludzie, którzy zasługiwali na tą kartę, są naprawdę potężni w tej grze, naprawdę są potężni. Jak widzicie, jesteśmy w Ultimate Team. Pierwszą rzeczą, którą chcę wam pokazać, są zadania. Jak widzicie, mamy tutaj Battle Passa znanego z Fortnite'a, z Koda. Wszystkie gry prawie teraz mają Battle Passa. Wszystkie. Więc to jest normalne. Teraz tak. Mamy tutaj różne wyzwania. Polecam robić te wyzwania, które są najbardziej opłacalne, mi się chyba wydaje, aktualnie w FIFA. Tak jak widzicie, mamy tutaj jakieś różne wyzwania. Na przykład ja mam teraz do odebrania dwa na żywo. Zejdźmy sobie na dół, zobaczmy, co to jest. Codzienna rozrywka, czyli to są takie paczka i mamy tu do tego jeszcze jakiś piczek, więc możemy go otworzyć. To jest po prostu zagranie w grę aktualnie. Otwieramy pika. No, niestety nie mam za dobre wybory, ale to zawsze jest tak zwany fodder. Dajemy, potwierdzamy karty i mamy to aktualnie wszystko. Możemy sobie wyjść i pokażę Wam opcje takie jak budowanie składu, czyli S B C. Jak widzicie, aktualnie mamy S B C o kartę piłkarską dynastii. Nie polecam tego robić, pod żadnym pozorem nie róbcie tych pików. Bardziej Wam polecam zrobić tą ikonę, bo zawsze jest jakaś szansa, że traficie dobrą ikonę. Następnie mamy Luka Modricza z wyróżnień, mamy Bruno Fernandesza w wspominkowej jego wersji. To są dobre wyzwania, ale na start tej FIFA polecam Wam po prostu wejście w podstawy, pójść sobie w prawo i zrobić wszystkie te hybrydy ligowe. To jest najlepszy sposób na zarobek w FIFA z paczek, bo są to paczki wymienne. Dzięki temu możecie cały skład wzmocnić w wasz FIFA. Dzięki tym trzema S B C mój skład z-, aktualnie wygląda tak i dobrze się to potoczyło. Niestety mam mało kart aktualnie w klubie, bo mam troszeczkę pieniędzy zainwestowanych w karty i będę musiał pozbierać. Ale jak widzicie, mój skład jest mocny. To jest aktualna wersja tego składu. Następnie, co możemy robić? Możemy się bawić na rynku transferowym. Czyli zakładając, że mamy w S B C jest takie coś jak ważne mecze. Czyli warto śledzić Twittera z jakimś foot sheriffem czy z czymś innym, co ma przecieki na temat tej gry albo grzebie w plikach.
Zróbmy sobie jeszcze S B C na szybko i za chwilę wam dokończę o tym. Mm, to znaczy, dzięki temu, że będziecie wiedzieć, możecie kupić karty z danego klubu po cenie pięćset coinsów, tysiąc coinsów, czterysta coinsów. Naprawdę będzie to tanie. A jak będziecie mieli, powiedzmy, fuksa i wam się trafi, to jesteście na karcie zrobić trzy razy zysku, co najmniej. Więc naprawdę polecam wam to zrobić. Jest to naprawdę opłacalny biznes. Można na przykład zrobić sobie takie S B C też. Mogę wam nawet pokazać. Otworzymy sobie paczkę. Jest dużo S B C, których możecie robić. Naprawdę jest to bardzo opłacalne. Jest to jedna z lepszych rzeczy aktualnie w FIFA, bo dzięki temu jesteście w stanie zarobić sobie pieniądze i nie musicie się martwić o to, że będziecie mieć klub słabszy od kogoś innego. Nie, naprawdę jest to bardzo fajne, zrobione. Tak jak widzicie, tu mamy różnych zawodników. Ja aktualnie nie mam kart, więc tego nie zrobię S B C niestety, bo nie grałem w tym tygodniu FUT Champions. Ale mamy tutaj. Polecam wam na przykład robić sobie, jak macie dużo kart, na przykład robić to. Paczki, paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy osiemdziesiąt jeden plus. Albo piki. Piki są najbardziej opłacane w tej grze. Pamiętajcie, piki siedemdziesiąt pięć plus, najlepsza rzecz, jaka może postać człowieka. Co wchodzimy? Wchodzimy sobie tak, klikamy sobie złoty, klikamy sobie za zaawansowane filtry. Na padzie to będzie, jak dobrze pamiętam, prawą gałkę trzeba kliknąć. Dajemy sobie na malejącą, dajemy wybierz i dajemy buduj skład. Jak skład już nam się zbudował, jak widzicie, możemy sobie po prostu przeciągnąć piłkarzy z ławki rezerwowych i po prostu ich powrzucać do składu. I po prostu wysyłamy. Odsyłamy nasz skład. W zamian tego dostajemy pika z kartą osiemdziesiąt plus. Na razie sobie pozbieramy kilka, zrobimy i zobaczymy, jaki będzie z tego drop. A i zobaczcie, jakie karty tam wrzuciłem, bo tamte karty nie były naprawdę drogie. Tamte karty zostały wrzucone, kosztują po dwieście monet. Więc na tym też, jak traficie coś fajnego, jesteście w stanie zrobić fajną drużynkę. Już coraz mniej mam kart w klubie pod pozycje te, które nam tu są proponowane, ale na spokojnie. Jeszcze jeden. Po prawej stronie macie jeszcze wymagania, wymagania na zadania. I co to znaczy? Czyli na przykład mamy piłkarze rzadki. Jak widzicie, to są non-rery. To nie są rzadkie karty, to są złote karty non-rery, które nie są rzadkie. Dlatego potrzebujemy jeszcze jednego zawodnika, który będzie, jak możemy zobaczyć, rzadki. Klikamy sobie, schodzimy sobie i szukamy najmniejszy overall, który jest, i już rzucamy go do składu. Mamy, rzucamy, dajemy prześlij, zgłoś skład.
Super, mamy. Zrobimy sobie jeszcze jeden. I naprawdę jest to bardzo opłacalny sposób na zarobek w FIFA, na start gry, bo aktualnie FIFA wygląda jak wygląda. Nie mamy tutaj zbyt, mm, jakby to powiedzieć, prawdziwej rywalizacji, tylko mamy bardziej kto ma większy portfel, ten ma lepszy skład. Dlatego ludzie, co nie mają pieniędzy, radzą sobie najprostszym sposobem, który mamy aktualnie w FIFA. Dlatego naprawdę polecam Wam robić to właśnie dla tego powodu. Dobrze, zrobiliśmy te S B C. Otwórzmy sobie pierwsze S B C. osiemdziesiąt trzy, jest to fajny overall, przyda się zawsze do S B C jakiegoś. Wybieramy sobie Otavia osiemdziesiąt dwa. I mamy Bruno Guimarãesa osiemdziesiąt cztery. Ta karta aktualnie jest pewnie warta z dwa koła. Tak mi się wydaje, zobaczmy. Trzy, no dwa koła około. Macie na tym zarobek. Na lekką ręką macie na tym zarobek. Dajemy, potwierdzamy te karty. I to chyba na tyle aktualnie, tak mi się wydaje. I jeszcze, tak jak mówiłem, możecie patrzeć na T S B C, na Futbinie, na FUT Sheriffie, na, na Xie aktualnie. Możemy jeszcze otworzyć na koniec, na pożegnanie dwie paczuszki. Zobaczymy, może trafimy toty. A, jak jesteście nowi w FIFA, pamiętajcie, że dodali taką rzecz jak e, paczka. Klasyczne paczki, gdzie macie paczkę z podglądem. Czyli na przykład y, otwieracie tą paczkę, nie płacicie za nią nic, ale gdy będzie coś dobrego, możecie ją kupić i po prostu sprzedać tego zawodnika. Więc jest to naprawdę fajna rzecz. No ale z tego niestety, jak widzicie, nic nie sypie. Ja na przykład nigdy w życiu nic nie trafiłem. Więc to jest takie na kiesę. Nie polecam tej paczki, ale warto otworzyć, bo może się do was akurat szczęście uśmiechnie. Mamy też paczki promocyjne, na których, jak widzicie, mamy wszelakie paczki, które możemy otwierać. Dajmy sobie, że otwieramy tą. Otworzymy sobie aktualnie za trzydzieści monet. Otwieramy, tu może coś być fajnego. Hiszpania, napastnik. Na B, jak dobrze pamiętam. Borja Iglesias. Więc tak jak mówię, mamy czasem jakieś promki od E A, które warto wykorzystać, no bo E A no nie stara się za bardzo dla graczy, ale no pomaga, no nie można powiedzieć, że nie pomaga. Teraz po prostu sprzedajemy te karty, quick sell tak zwany, potwierdzamy i tyle. Także dziękuję za oglądanie, zapraszam do następnych odcinków, cześć.